Także dzisiaj mamy ładny egzemplarz Infiniti Q60, wersja Sport. Chyba to jest Red Sport, jeżeli dobrze pamiętam, ponieważ to jest na Stany Red Sport, a w Europie zawsze to jest Sport. Tak, i zawsze z napędem na 4 koła. Także znowu mamy egzemplarz, który musieliśmy rozpiąć napęd, żeby mieć tylko na tył. Seria nam powinna dać wynik tutaj 405 koni, ale jak wiecie z doświadczenia, rzadko kiedy te serie mamy na starcie, ale mamy bardzo fajną rzecz. Właściciel tego samochodu tankuje tylko na Shellu seteczkę, także mimo że mamy tutaj oryginalny wydech, wszystkie katalizatory, to powinniśmy zrobić bardzo fajny wynik. Ja liczę osobiście na te 450 koni. A co nam hamownia pokaże, dowiemy się za chwilę, ale mogę Wam powiedzieć, że oczekiwania właściciela są takie, żeby przynajmniej te 10% mocy od tego pierwszego pomiaru, żebyśmy uzyskali. Ja bym powiedział może nie maksymalnie moc, ale poprawa momentu obrotowego od dołu w tym samochodzie jest zawsze na plus, ponieważ dopóki katalizatory pozwalają przepuszczać, to możemy tutaj wygenerować te 650 N. Dobra, nie będziemy dłużej czekać, mamy już przypięte auto, podłączone wszystko, działamy po prostu ze strojeniem, bo szkoda czasu marnować. Robimy, także idziemy, żeby zrobić pierwszy pomiar i zobaczymy, z czym mamy dzisiaj do czynienia. No dobra, jesteśmy już w samochodzie, na hamowni, tak jak mówiłem. Dokonamy sobie, włączam sobie kalibrację, zobaczymy, z czym mamy do czynienia, jeżeli chodzi o software, czy już taki model robiłem, chociaż to Europa, więc prawdopodobnie nie robiłem takiego Q60, bardziej Q50 po Europie. Na pewno się wygodniej siedzi niż w Corvette w tym samochodzie. No dobra, mamy skalibrowaną hamownię. Czas zrobić pierwszy pomiar, zobaczymy, jaką mamy moc. Na pewno napniemy sobie napęd standardowo, do ilu nam pozwoli. Standardowo te 1500 obrotu start. No dobra, jedziemy. Zobaczymy, co to dysponuje. O! Zupdate'ował sobie bieg. Może Sport Plus. No dobra, jesteśmy w trybie Sport, jeszcze raz. Dziwna rzecz się wydarzyła. Albo ja nacisnąłem kickdowna po prostu. Możemy robić pomiar. Niestety ta Europa, już mi się przypomniało, że taką Europę robiłem. I ona maksymalnie 6100 zaczyna zmieniać biegi. Szkoda. Ale mamy prawie serię, czyli te 390 koni. Ach. No dobra, to jedyna rzecz, która smutna, że nie uda nam się przesunąć tego zmiany punktu, bo to jest oprogramowanie w skrzyni europejskie. I już mi się przypomniało, że taki samochód robiłem. Nawet pytałem tunerów ze Stanów, niestety nie byli mi w stanie pomóc. Po prostu skrzynia przy 6200 sama zmienia bieg na wyższy.
No cóż, jeden minus, dobra. Też dam znać właścicielowi o tym. Zapiszmy sobie wynik. No dobra. W sumie na start mamy 388 koni i 550 Nm momentu. Czas wgrać soft i zaczynamy strojenie. Brzmi nieźle. No dobra, jesteśmy po drugim pomiarze. Wgraliśmy sobie licencję i naszą wstępną mapkę. Środkiem mamy lepiej, niutka, stabilniej, górą niestety opada, ale to spokojnie zaraz to zrobimy i dołu też troszeczkę nie ma, ale to wiecie, początek prac. Teraz spróbujemy zrobić modyfikację, którą przygotowałem. Następną i spróbujemy sobie to zrefleszować, bo na razie coś sterownik się blokuje. Spokojnie, najpierw muszę go odblokować. No dobra, wgrała się mapa od targetu momentu obrotowego. Pierwsza zmiana, taka najważniejsza, żeby zacząć stroić ten samochód. Także czekam, aż się sterownik zresetuje i zrobimy zaraz już następny pomiar. No i co? Zobaczymy, czy będziemy mieli już tutaj jakieś przyrosty. Pewnie jakieś będą. Najpierw tutaj rozmawiałem z właścicielem, więc najpierw sobie zrobimy, zobaczymy trochę zapłonem, ile możemy w ogóle pójść, bo paliwo jest w porządku, jak sprawdziłem na pierwszym logu, więc najpierw zrobimy sobie zapłonem, ile na tym samym doładowaniu jesteśmy w stanie ugrać dzięki paliwku, czyli RON100, czyli Shell. Potem będziemy szli doładowaniem w górę. Więc powolutku wspinamy się na wyżyny mocy. Dobra, robimy pomiar. Musimy poczekać, aż sterownik wyjdzie z trybu After Start, ponieważ na razie sobie jeszcze idzie w closed loopie, w tym trybie. Ale co ciekawe, zastanawiam się, że producent na coś takiego pozwala, że sterownik w after starcie, jak mamy nagrzany samochód, pozwala nam po prostu tą mieszankę trzymać taką ubogą. Już sterownik widziałem tutaj podczas pomiaru sobie dodawał zapłonu. Także chce mocy. No nic, no góry do ładowania nie mamy na tej naszej bazowej mapie, ale to nie jest to najważniejsze w tym momencie. Fajnie, że nam dół rośnie środeczkiem. Zaraz to sobie będziemy dokładać. Spojrzę sobie logi, więc tak, jesteśmy w targecie. Paliwo jest w porządku. A doładowanie, boost target tutaj, jak widzicie sobie na wykresie, 4800 i 4800 to się załamuje, bo 4800 mamy 0,8 bara spadające na pół bara. Dobra. Najpierw wyrównamy sobie doładowanie jednak, żeby te, wiecie, cyfry wyglądały jakoś sensownie, nie? Bo jest tak, bym powiedział, lipnie. Powiedzmy pierwsza najważniejsza, ważna modyfikacja. Przywrócić tutaj doładowanie. Jeżeli chodzi o zapłon, nadal sterownik sobie go dodaje, więc fabrycznie już, mimo mapy, że są słabsze, więc widać, że paliwko tu działa.
Zobaczymy, co nam się uda ugrać. Ja, no tak jak powiedziałem na początku, na te 450 koni liczę, tak? W sumie właściciel też po naszej takiej tutaj offside'owej rozmowie. Wodotrysków tu żadnych nie będzie, twardych odcinek ani nic. Można powiedzieć, że to jest taki Stage 1, czyli dobre paliwo i soft. Więc widzicie, no samo nazywanie czegoś stage'ami jest trudne, bo jeden przyjedzie na Stage 1 na 9.8, a drugi klient przyjedzie na paliwie RON100, tak? Więc zawsze to jakaś tutaj, no RON100 przy takim setupie spoko, fajnie. Bo mamy wszystkie seryjne katalizatory, seryjny restrykcyjny wydech, więc... A też sobie spojrzymy w logach właśnie na EGT za chwilę, jak nam rośnie. Jest tak cichy, że nawet nie usłyszałem, że odpaliłem silnik. Fajnie wygłuszony w środku samochód. Nie wiem, czy to tylko specyfika wersji europejskiej, czy wszystkich tych Q60, ale powiem Wam, że mam maksymalnie wentylatory uruchomione i jest przyjemnie, cichutko. Można spokojnie sobie stroić, pracować. Dobra, możemy robić pomiar. Coś nas trzyma. Dół poprawiony, a góra będziemy patrzeć w logu. Czy jakiś inny limiter nas nie trzyma, wiecie? No co mamy? Nadal góry nie ma. Ale tak czasem jest. A! Widzicie, znowu się za to samo złapałem. Za każdym razem w tym samym aucie się na to samo łapię. Tu jest doładowanie, mamy górą, ale przepustnica otwarta, także to nie jest ten problem. Musimy sobie porównać mapę. Nie wiem dlaczego te auta teoretycznie są proste w strojeniu, ale zawsze gdzieś każdy egzemplarz w innym miejscu jest zblokowany. Każdy. Powietrze podczas pomiaru było spoko, 30 stopni, a w dolocie już po... O, zobaczcie. Ładunek, który przechodzi przez sprężarkę, przed interkulerami, ma 30 stopni podczas pomiaru, a już podczas pomiaru, nawet w 6000 mamy już 17 stopni, czyli zobaczcie, ile interkulery wodne, które mówią, że są złe, zbiło nam do ładowania. Raczej, przepraszam, temperatury. Dobra, widzieliście parę pomiarów, jakoś mocy w sumie nie przybywało. Zacząłem się zastanawiać, dlaczego nie podnosi nam do ładowania. I wydaje mi się, że chyba znalazłem po prostu przyczynę. Okazuje się, że sterownik w 2019 roku już jest całkiem inaczej skalibrowany. Korzysta jeszcze z innych map niż starsze sterowniki, także wgrywam soft i robimy pomiar. Zobaczymy, czy udało się odblokować moc w tym samochodzie. Bo byłem osobiście trochę zasmucony, że cały czas nie generowało nam mocy i widzicie ten dołek jeszcze momentu. Zapłon jest nadal słabiutki.
No nic, no. Dół mamy, góry nie było, tak? Zaraz zobaczymy, jak będę tylko widział target, czy mi się zmienił target do ładowania, podniósł zgodnie z tak, jakbym oczekiwał. Standardowo każdy pomiar robię logi, żeby mieć wszystko pod uwagę. Samochód jest mocno zaprzylany też, ale na razie dopóki, wiecie, nie ogarnąłem tego tematu pierwszego, to starałem się nie kombinować. Cały czas trzyma mnie doładowanie. Dobra. Czyli jeszcze gdzieś indziej trzyma nas sterownik. Dobra, znalazłem jeszcze jeden parametr. Coś nas po prostu blokuje z doładowaniem. Mógłbym to rozwiązać. Dobra, pogadam sobie z właścicielem, żeby uspokoić właściciela. Dobra, słuchajcie. Widzieliście moją walkę. Jak już wcześniej powiedziałem, co sterownik, to inna kalibracja i w końcu finalnie znalazłem limiter, który powodował to, że obcinało nam target do ładowania. A wynika to z tego, że europejski sterownik skrzyni biegów, nawet jak jedziemy w manualu, nam zrobi kickdowna. Więc ja nie wciskałem kickdowna podczas pomiaru, przez co TPS wyskalowany w tym sterowniku nie ma 100% targetu, jakby boostu, przez co nie generowaliśmy mocy. I w tym momencie, jak znalazłem ten limiter, przesunąłem jakby multiplier od tego accelerator pedal, spowodowało to, że dzięki temu już teraz bez kickdowna mam 100% target boostu, kiedy robię pomiar. I jak widzicie, mamy wynik 440 koni i 640 N. Pamiętajcie, to jest paliwo RON100 oraz 1,2 bara boostu górą, także powiem Wam tak, silnik jest zdrowy i mamy wszystkie katalizatory, kompletnie oryginalny wydech, czyli w porównaniu do poprzedniego setupu, który u nas był na strojeniu, to ten daje dużo lepszy efekt, a może właściciel się odezwie z tamtego setupu na strojenie dodatkowe, gdzie zatankuje RON100 i poprawimy wynik, może się zbliżymy do 500 koni.
Także co, chyba już nie ma co za bardzo przedłużać. Mamy wynik 440 koni. Jak na seryjne katy, 1,2 bara. Do ładowania, wszystko jest w porządku, w normie temperatury. Nie będziemy już dalej go katować i męczyć. Co myślisz, Tomek?
5 koni musisz jeszcze dołożyć.
5 koni? No nie wiem, to może spróbujemy jeden stopień zapłonu, oczko dorzucimy i zobaczymy, czy 450 nam pyknie.
Dawaj, dawaj zapłon.
Tak jest, bo zapłon jest 14 stopni, a 13 górą, więc tak naprawdę na 1-2 bara to jest bardzo słabiutkie jak na te silniki.
Ale no tutaj CR jest duża.
No ale mam bezpośredni wtrysk.
Dokładaj zapłonu.
Jest 450. No dobra, mamy finalny wynik. Jedno oczko zapłonu, 450 koni będzie.
No.
Także... O nie.
Nie bądź taki pewny.
Środkiem poprawiło.
A jak?
Jeden stopień zdjęło nam gdzieś. Zaraz zobaczę w logu. No dobra, jeszcze podnieśliśmy, jak Tomek powiedział, o 0,05 bara doładowanie górą, żeby ten piękny wynik dołożyć. No dobra, czas na finalny pomiar. No to co? Zrobiliśmy 464 konie finalnie na paliwie RON100, czyli Stage 1 bez żadnej modyfikacji mechanicznych. No chyba możemy się cieszyć. Pomiarów zrobiłem za 20 parę. Dół to wiecie, sam do 2000 to jest kwestia wystartowania pedału, jak się spompuje turbo, tak? No i nic, no, prawie 100 newta ekstra. 70, tak? 8, 90, 70, prawie 80 koni dołożone. Na dziś to chyba tyle. Nie będziemy już podchodzić tutaj do tablicy. Wykres widzicie tutaj w rogu. Stary, aktualny, także na dzisiaj koniec. Mam nadzieję, że właściciel będzie zadowolony.